Oho! Znów awantura u sąsiadów. Święto narodowe. No jak w ten sposób mąż może żonę bić? Nie może jej zakneblować? W parku w samo południe nieznany sprawca zakatował psa na śmierć. Nikt tego nie słyszał. Teraz to jest taka znieczulica.
Cześć, cześć.
O, cześć!
Kurwa.
Cześć.
Cześć, no już. Co u ciebie też to słychać, no cholera!
No słychać.
Niesie się po całej klatce, nie można posiedzieć normalnie, tylko i piski, jęki, no kurna, no.
Tak. No. Tak.
Cholera, ty wiesz, który to mąż bije żonę?
No ten y, spod szóstki.
Ten informatyk?
No jak informatyk?
Nie wiem, klawiaturą, myszką.
Wiesz, ten y, wojskowy.
Wojskowy w naszej klatce, co ty gadasz? Jaki byczek?
No ten taki byczek.
Który?
No z rogami taki, no. Taki byk ten taki wojskowy.
Z rogami?
Nie, no żarty robię, no bez rogów jest. Ten taki, y, co ma taką żonę y, posiniaczoną.
A tak! To z gipsem chodzi, no!
Ty! Tak, on taki tata w gipsie, no.
No co? Ty!
No.
No, no to to jest, to jest kawał byka!
Taki chłop, no.
To, to, to nie ma co, co marnować czasu.
Nie ma.
Trze, trzeba bi, biec kobiecinie pomóc.
No właśnie.
Czym prędzej.
Ta. Ja już nawet miałem biec, wiesz, tylko e, akurat siedziałem. To nie pasuje do siebie.
Widzisz, no. Ja też cholera bym wystartował, tylko mam buty kościołowe, kurna.
No ale no. To nie ma co, wiesz.
Nie, nie, nie ma co.
Będziesz biegł się, y, poślizgniesz.
Tak, tak. Tragedia.
No.
No.
A tam ile takich bab na świecie.
A ja tylko jeden, tak?
No, no, no.
Kurwa.
No wiesz, ale ja, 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 ja rozumiem, wiesz, od czasu do czasu babą wstrząsnąć i postawić ją do pionu.
Tak.
Ty, ale kurna, no. On ją bije trzeci dzień. Non stop, bez przerwy.
No. Ma facet kondycję. Ja to do apteki pobiegnę już, wiesz.
Ty, taki głupi pomysł, nie?
No. No.
Może by na policję zadzwonił?
I co im powiesz?
Że jakaś baba drze ryja w klatce, bita lekko będąc.
Ale jeszcze nie ma ciszy nocnej. Nawet jej mandatu nie wlepię.
Cholera jasna, chodzi taka, widzisz, że nie ma paragrafu na taką babę, drze ryja bez praw.
Tak.
No nic, nic, nic jej nie zrobi, nic jej nie zrobisz, nic.
Tak. Bezkarna, bezkarna. Bezkarna.
Cholera jasna, widzisz, no.
No.
Bym wiedział, to bym się nie zrywał z kanapy, kurna.
No nic nie zrobi.
Ja to mówię, jak się baby nie bije, to baba gnije.
To tato świeżutka. No. O masz. Czekaj, Waldek. Waldek, czek, czekaj, Waldek. Nie rozumiem migowego. Waldek, stój. Czytaj mi z ruchu wary. Waldek. Kalinka, Kalinka, Kalinka Maja. Ruscy, nie? I oni mają takie samoloty. Migi. To nie na migi. Nie. Pisz mi. Pisz. O, na Mazurach. Pisz. Co z tym robimy? Ale z czym, Waldek? Z czym? My we dwóch w krzakach. Z czym? To ja nie słyszę, a słyszę, a ty słyszysz, a nie słyszysz. Co? Waldek, ty słyszysz, co ty piszesz? No, no biję ją. Oj, tam Waldek, tam od razu biję. Już weź, Waldek, nie, nie panikuj. No, no masz paprotkę w doniczce, obok dużą doniczkę, ale ty tę paprotkę zostaw. Nie przesadzaj. Nie przesadzaj. Musimy jej pomóc, <laughs> stary. Ja nic nie muszę. Leci mucha. Ja komu czemu się przyglądam? Muszę. Z tym, że ja nie muszę. A dlaczego ty y, sam y, nie pójdziesz i go nie opieprzysz? He? Bo nie umiem mówić. Tadam!
Oj, Waldek, to to jest... Waldek, no... Weź, Waldek, y, ty się nie zasłaniaj swoją niepełnosprawnością. A ja ostatnio miałem y, wycinany wyrostek robaczkowy. I nie chodzę po sąsiadach się, nie chwalę. Jesteśmy tak samo chorzy. Z tym, że ty masz lepiej. Lepiej, hurra! Bo mi za y, wyrostek nikt y, renty nie da. Wiesz, biorą ode mnie i tobie ładują w kieszeni. No. O, o. Cześć! Waldek! Waldek! Cisza! Słyszysz? A, no nie słyszysz. Waldek, cisza jest! Jest cisza, byśmy tam poszli, byśmy na durniów wyszli. Rozumiesz? Y, jak masz taki winkiel, tu idą durnie, a my tu, nie? I byśmy na nich wyszli. Eh. A jak ona nie żyje, no to, to teraz już nic nie zrobimy. Za późno, wiesz. Za późno. Trzeba było szybciej reagować. A nie pisać jakieś durnowate karteczki. O, Waldek! Waldek! Dobre nowiny! Znów ją bije! Znów żyje! Twarda sztuka, kur. Wiesz co? Jesteś beznadziejny. O, to Waldek, o, idź się na mnie obraź jeszcze. Co, może nie będziesz się do mnie odzywał? <laughs> Nie znam migowego! Co za ludzie?
No, no. Ja nie dam rady, ja już dłużej tego nie wytrzymam. No, no nie, nie zniosę tego hałasu, no.
No co? Gdzie? No ale co my możemy z tym zrobić?
Jak to co? Trzeba pójść mu pomóc, bo ona się nigdy nie zamknie.
Boże.
Chodź.